Budynek, który właśnie w tej chwili powstaje, będzie służył przede wszystkim sportowcom, będzie trzydzieści procent większy niżeli wcześniejsze budynki. Będzie dostosowany również dla sportowców niepełnosprawnych oraz w tym budynku będą znajdowały się dwie sale konferencyjne. Dzięki temu budynkowi zdecydowanie podwyższamy poziom usług hotelowych. Około dwudziestu milionów złotych w najbliższym czasie zostanie zainwestowanych w naszym ośrodku. Oprócz tego budynku w tej chwili realizujemy również przebudowę boiska piłkarskiego. Wymieniamy nawierzchnię na podgrzewaną. Jesienią będziemy modernizowali oświetlenie. Również myślimy o zadaszeniu trybun. Również będziemy inwestowali w hipoksję, czyli w system pokoi tak zwanych beztlenowych.
Istotą jest tego ośrodka to, że to jest miejsce, z którego wychodzą sportowcy, a sportowcy to są te emocje, które przeżywamy wspólnie jako narodowość, jako, jako my wszyscy Polacy. Sport cały czas łączy, szczególnie w roku olimpijskim, w roku, w którym każda, każda inwestycja w sport, mam nadzieję, że będzie się zwracała i efekty tych, tych, tej inwestycji finansowej w takie ośrodki jak chociażby ten będziemy mogli wspólnie oglądać, przeżywać, tym samym cieszyć się z każdego sukcesu naszego sportowca.